No cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj archiwalny czwartek i to pewnie taki jeden z lepszych na rok 2024, mimo że mamy właściwie dopiero początek roku. Bitwa w Dol Guldur, rok 2013, prawie 800 klocków, a cena katalogowa 350 zł bez grosza, te wiele lat temu, ty, to już ponad dekadę. Wiecie, ile teraz współcześnie kosztowałby ten zestaw? No jak nic, 700. Pamiętacie przecież, że na przykład ten XJ X-Menów, no to 400 katalogowo, czyli więcej niż ten tutaj zestaw. A zerknijcie na minifigurki, no mamy Radagasta, na nim mi najmocniej zależało. Azog też niczego sobie, jest Gandalf Szary, jest Nekromanta, no i jacyś orkowie, to zawsze fajnie mieć ich kilka, wiecie jak to działa w przypadku makiet. Być może te ruiny nie są jakieś takie za specjalne, ale zawsze z przyjemnością można złożyć. To jest właściwie najmroczniejsze miejsce w mrocznej puszczy, siedziba tego czarnoksiężnika nekromanty, a jak się później okazało, była to przykrywka Saurona. A tutaj możecie zauważyć, że niby to pudło jest otwarte, ale tak naprawdę zestaw jest świeżuteńki, no tylko musiałem sprawdzić, czy aby na pewno wszystkie worki tutaj były. Jeżeli pamiętacie, jeżeli śledzicie kanał na co dzień, no to pokazywałem to w co nowego, że z poczty przyszło to w opłakanym stanie, ale na szczęście, tak jak wtedy to zweryfikowałem, wszystko było, a dzisiaj się ostatecznie upewnimy. Lećmy! W tolkienowskim uniwersum to miejsce jest nazywane Wzgórzem Ciemnych Mocy i faktycznie dostrzegam tutaj takie niepokojące sygnały. A to jakaś podwieszona klatka z truposzem, a to pajęczyny, chociaż to akurat standard, są jakieś bramy z pułapkami, no i takie przesuwające się kamienne bramy. Okej, może otwórzmy. O, podoba mi się to miejsce, gdzie ukryto pierścień. Kolejna minifigurka to taka kamienna statua. Tak naprawdę mamy tutaj 797 klocków, ale wiecie, to właściwie prawie że tyle co 800. Jeszcze licząc z zapasówkami, to trochę ponad 800. No i właśnie, tak to słuchajcie bywa z tymi archiwalnymi zestawami, że jest trochę adrenaliny, kiedy ściągamy je na przykład z Wielkiej Brytanii, bo tam akurat było najtaniej. No i po prostu wiecie, jak tutaj będą jakieś braki, czy też po prostu sprzedawca okaże się nieuczciwy, to potem można sobie ścigać wiatr w polu. No i z tego co pamiętam, tak, mieliśmy wygnieciony listek z naklejkami, a tutaj są jakieś pnącza, jakieś dzidy, jakieś zabite dechami wejścia, no i po prostu taki mocno zmurszały mur. O, na szczęście dostrzegam tutaj parszywe cielsko Azoga.
I bardzo dobrze, bo minifigurki to są najcenniejsze rzeczy akurat w tym secie. No w sumie w większości zestawów z LEGO Harry Potter albo LEGO LOTR, czyli Lord of the Rings. No i idę budować, ale bez speedbuildu, bo ta konstrukcja to są po prostu ruiny. To byście tylko widzieli szare klocki, które przybywają i potem bym się zajmował coraz to kolejnymi segmentami. Najbardziej na tym etapie martwią mnie naklejki, mocno wygniecione. Policzmy worki z klockami. 6 sztuk, czyli tak jak być powinno. Dajcie mi jakąś godzinkę, a być może dwie i na spokojnie to wszystko poskładam. A poczekajcie, mamy tutaj jakieś materiały z tyłu. Oczywiście, reklamówki gier. No i ten spis figurek, a niektóre z nich to są naprawdę niezłe. O, na przykład ten dowódca, ten powiedzmy prezydent czy też burmistrz miasta na jeziorze. Piękne to są rzeczy, piękne wspomnienia i dajcie jakąś łapeczkę w górę, dlatego że te filmy w realizacji aż takie tanie nie są. Lecę budować. Mniej więcej półtorej godziny i wracam do Was z ukończonym modelem. To jest tego typu zestaw, gdzie należy puścić sobie jakiś podcast albo utwory ze Śródziemia, dlatego że ta budowa momentami się dłuży. To znaczy zwróćcie uwagę, mamy tutaj głównie szare mury, ale też nie jest tak źle, bo co jakiś czas pojawiają się bardzo ciekawe detale albo chociażby konstrukcja pułapki. No i zobaczcie, są takie klocuchy, które zapakowano nam w osobne małe woreczki i one są tutaj zdecydowanie najcenniejsze. To razem z Wami otworzę tą czapę leśnika połączoną z brodą, a także tutaj gdzieś widzę w środku ciemnotanowe piórko. Oj, to jest rarytas, słuchajcie. No to składamy tego czarodzieja. Minifigurką przyjrzymy się później, ale już teraz zwróćcie uwagę na tą szatę. No, nóżki są nienadrukowane, ale ta góra, jakby wydziergane liście, ależ to dobrze się prezentuje. Już takie bardziej miękkie te peleryny, to nie jest taki totalny old school. No i zakładamy to w miarę szybko. No i pięknie to się prezentuje, taki czarodziej leśnik. O, gumowa czapa, gumowa broda i tak naprawdę dużo tutaj widać tej ekspresji, bo zazwyczaj broda to nam zasłania praktycznie wszystko. No, szkoda, że nie miałem tego czarodzieja, kiedy nagrywałem swoje top 10 magów, bo on by jak najbardziej się przydał. A teraz Azog. <laughs> I ta jedna dłoń zastąpiona jakimś tam powiedzmy harpunem, czy też widelcem. No to jest coś po prostu bardzo ostrego i może to służyć no jako śmiercionośna broń, po prostu. Zdziwiło mnie to, że ta nakładka również nie była w takim osobnym woreczku, ale fajnie, bo możemy tutaj użyć zwykłego torsu albo jeszcze to bardziej zboostować. O!
No, to jest podobnego typu jak chociażby cielsko Czubaki. Tam również nakładamy na torsik całkiem skomplikowany odlew. Tutaj z kolei nie bardzo podoba mi się ta broń. O, jakaś taka obuchowa. Aż by się prosiło, żeby dodać tam jakiś kieł albo coś takiego. Przez chwilę traciliśmy ostrość, ale na szczęście już jest w porządku. No to co, aż nam się Gandalf tutaj wywrócił. I przejdźmy już do takiej analizy całego zestawu. Stwierdziłem, że na pewno byście mi nie wybaczyli, jakbym sam to wszystko porozpakowywał, prawda? Pochwyciłem statyw, no i oddaliliśmy się tak dwa kroki w tył. Teraz w pełnej krasie możemy obserwować mroczne Dol Guldur. To jest ten moment historii, gdzie Galadriela jeszcze nie odczarowała tego miejsca. No i co my tutaj mamy? Jakieś schody, blanki, bramy, wrota. Może na tym ujęciu pokażę wam te pułapki, do których mam łatwy dostęp. O, tutaj na przykład możemy zrzucić na kogoś czaszkę. Dalej pojawia nam się nekromanta i to działa bardzo sprawnie. O, ja teraz mam stosunkowo ciężki dostęp, no ale wszystko tutaj śmiga aż miło. Tutaj mamy jakieś ostrze, w ogóle ta część jest bardziej uszkodzona, no bo i pajęczyny, i brakuje niektórych elementów, a moja nerwica natręctw sprawia, że chciałbym, o, w ten sposób to odwrócić, żeby było bardziej symetrycznie. Natomiast ostatnia, taka chyba największa pułapka, to po prostu wielka klatka, która również, podobnie jak czaszka, może spaść nam na głowę, choć z drugiej strony coś tutaj ją chyba zblokowało. No, tak naprawdę można sobie katapultę ustawić tutaj na tej zniszczonej wieży i wtedy całkiem sprawnie prowadzimy ostrzał. Oczywiście można sobie odsunąć tą statuę i to my decydujemy, jak głęboki jest ten zestaw. A skoro mowa o takich technicznych właściwościach, to wrzućmy to wszystko na obracarkę. Mniej więcej 15 cm, no tyle trzeba sobie tutaj policzyć, żeby to wyglądało odpowiednio. Do pewnego stopnia możemy manipulować tymi bokami, bo skrzydła, o, jak widzicie, są na takich zawiasach, ale te 15 cm to takie niezbędne minimum, tak sądzę. Mniej więcej 40 cm długości, to też zależy od tego ruchu wahadłowego, no i 20 cm wysokości. Najwyższy punkt to oczywiście wierzchołek zniszczonej, uszkodzonej wieży, chyba że tam sobie wmontujemy mini katapultę, to wtedy te wymiary nieco się zmienią. Okej, to przyjrzyjmy się, co tam jeszcze ciekawego znajdziemy w tym modelu. Od tyłu, jak widać, jest i brama, i jakieś kolce, i ta pajęczyna, a także w jednej komnacie coś tam jakby pozostawiono. Lećmy!
No to rzut oka na kuchnię zestawu, a właściwie jego zaplecze, żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli. Nie widzę tutaj kuchni, no chyba że chodzi o to małe pomieszczenie, gdzie pozostawiono mocno zużyty miecz, a także jakąś beczkę. No nie wiem, może tam były kartofle albo coś jeszcze innego. W każdym razie widzę tutaj pozostałości po mięsie, bo jakby jakieś ogryzione kości szczura. No tak, to może być jak najbardziej dieta orków. Kiedy spoglądamy z tej perspektywy, no to automatycznie te wszystkie mechanizmy stają się jakby mniej magiczne, bo tutaj mamy po prostu obrót, no a w tym miejscu siedzi sobie pająk. Jeżeli zaś chodzi o ten drugi taki sam mieczor, jak pokazywałem przed chwilą, no to on lata dzięki tutaj temu mechanizmowi. Możemy sobie wygodnie, tak w miarę wygodnie otworzyć tą bramę i to pewnie wygląda lepiej, no bo czujemy jakąś głębię tego zestawu. Doceniam to, że właściwie po tych blankach, po tych murach mogą sobie spacerować orkowie. No i tutaj jakieś pojedyncze kły albo jakieś inne złowrogie wyrostki. Jest jakaś tutaj pochodnia, także na środku i to właściwie tyle z takich najbardziej istotnych rzeczy. Po boku widzę pojedyncze brązowe ciernie. Podmieńmy sobie tą klatkę na małą katapultę, bo to się robi bardzo wygodnie. Cyk, wrzucamy tutaj to, chyba ustrojstwo orków. No i teraz możemy skorzystać z tej czarnej amunicji. No tak, jak orkowie, to wszystko musi być raczej mroczne i czarne. W ten sposób możemy sobie odpalić te pociski, choć nie jest to jakoś bardzo wygodne. Musimy to wyczuć, ale teraz poleciało ładnie. Zbyt dużo więcej na temat tyłu raczej powiedzieć nie można, bo tak jak powiedziałem na samym początku, to jest po prostu zaplecze, ale zbudowane całkiem przyjemnie. Zwróćcie uwagę, te płytki dodatkowo nam jeszcze wzmacniają cegiełki, więc całkiem bezpiecznie możemy to wszystko przenosić. O! Być może nawet warto ściągnąć klatkę na dziedziniec, bo nie oszukujmy się, momentami mało tam się dzieje. O, na przykład przy podstawie wieży przydałoby się więcej orkowego uzbrojenia albo jakieś fizyczne kości, a nie tylko naklejki. Zresztą podobnie pustawo jest w bramie. Okej, kiedy ustawimy tam minifigurki, jest w porządku, ale tak naprawdę gdzieniegdzie jakieś takie smaczki jak najbardziej by się przydały. A zrujnowana wieża i tak sobie poradzi, bo mamy tam trochę amunicji, no i to taka naturalna miejscówka dla katapulty. Oczywiście jest pewien minus. <laughs> Ten mechanizm nie będzie aż tak efektowny. O, po prostu zadźwięczą nam łańcuchy. A to tutaj, no to wiemy, jak zazwyczaj jest zbudowane, no bo często takie klatki pojawiają się w Lego Ninjago. No a tutaj jeszcze ten truposz ma takie latające ramiona. Później już to zmieniono, ale okej, może przejdźmy do tej statuły w centrum, bo tam, tak jak spoilerowałem już na początku, znajdziemy główny artefakt, czyli pierścień. O, on tak dosyć sprawnie nam tutaj wylatuje. Trochę nie rozumiem, dlaczego z drugiej strony również Nie zaprezentowano takiej gładkiej płytki, wtedy to by na pewno sprawnie tutaj nam wypadało za każdym możliwym razem. I mamy bardzo ładny posąg. Uwielbiam takie nadruki. Praca rzeźbiarza odpowiednio została nadrukowana poza tą dolną częścią. No to jest mocne niedopatrzenie, ależ by ten nadruk dobrze tutaj siadł. No i bardzo dobrze, że w centrum mamy ten schowek na nekromantę, dlatego że gdyby tego tutaj nie było, no to zestaw byłby bardzo ubogi pod kątem takich detali. A tutaj na naklejkach jest fragment muru, jakieś drewniane dzidy, tylko te schody, no to jest bardzo, a bardzo przewidywalne. Wręcz powiedziałbym, że w tym przypadku symetria wyszła trochę na niekorzyść, bo takie stare kamulce to powinny być bardziej losowo rozrzucone, a tutaj każą nam dokładnie kubek w kubek lewą i prawą stronę odtwarzać, ale chyba zaczynam się czepiać. W tym zestawie chodzi o minifigurki i do nich teraz przejdźmy. W zależności od przyjętej metody liczenia mamy od 6 do nawet 8 minifigurek, no bo statua, a już tym bardziej szkielet, to takie elementy wyposażenia. W każdym razie na tej płaszczyźnie jest bardzo, bardzo dobrze. Rozpocznijmy od orków z Gundabad i tutaj akurat delikatne rozczarowanie, bo oni są identyczni pod kątem nadruków jak w zestawie z Beornem, z tym, że tam no mieli jeszcze te fryzury, te uszy, a tutaj ani jeden z nich czegoś takiego nie zyskał. Doceniam te miecze, szczególnie ciemniejszy jest bardzo, bardzo cenny, no ale wiecie, mogli się postarać, mogli jednemu z nich dorzucić taką czuprynę. No i mocno doceniam te barbarzyńskie naramienniki z kolcami. O Azogu trochę już mówiłem, jest to przywódca orków z Mori. O, ma takiego białego warga, mierzy 2 metry, jest inteligentny i wyprostowany, także bardzo ciekawe, jak on tam się rozwinął. No i opatulono go w taką przepaskę, jakby ze skór. Dobrze to wygląda, zarówno pod kątem odlewu tej gęby, jak i tych wszystkich blizn. Następnie mamy moim zdaniem największą gwiazdę, a jest to Radagast, Majar. On chroni przyrodę przed złem, mistrz zmiany barw i kształtów. Teraz tak jeszcze zwróciłem uwagę, że gdzieś tam w okolicach skroni ma chyba ptasie odchody. No tak, właśnie w ten sposób kreowano tą postać. Do pełni szczęścia w zestawie brakuje tego jego zaprzęgu. Króliki z Rhosgobel. Chyba tak to się zwało. No jakby jeszcze dorzucono ten śmieszny wehikuł, jak najbardziej byłbym w pełni usatysfakcjonowany. Gandalfa Szarego to już kilkukrotnie mieliśmy w przeróżnych zestawach, akurat w tej wersji bez czapki. No i jak wiecie, to jest taki cierpliwy wędrowiec, ponoć najmądrzejszy z Białej Rady, miłośnik elfów. Muszę wam pokazać, jak prezentują się nadruki od tyłu, bo jednak ta peleryna dość dużo zasłania. Jest porządnie, ale także zwyczajnie.
Właściwie wszyscy czarodzieje nie mają nadruków na nogach. No, bo za czarodzieja również uważam tego czarnoksiężnika, choć byłoby to jakieś takie nieszczęsne widmo. W niektórych kontekstach jak najbardziej ta postać może się przydać. Jako jakiś duch małpa, duch goryl? No mam takie pierwsze skojarzenia. Wygląda to mrocznie i na pewno przyda się niejednemu mocerowi, albo już się przydało, bo właściwie kto chciał ten zestaw, to raczej kupił go dużo wcześniej, kiedy był po prostu tańszy. Nie wiem, co myśleliście na temat tego zestawu przed recenzją. Ja wiedziałem, że on konstrukcyjnie nie powali nas na kolana, o na przykład jak Rivendell, bo to była architektoniczna perełka. Jeżeli macie ochotę, koniecznie nadróbcie recenzję. W każdym razie, no tutaj chodziło o minifigurki. Radagast, o, w tym momencie czaruje, a także Azog. Oni są świetni. W sumie tego nekromantę też warto mieć, a pozostali no na pewno mogą się przydać, bo tacy orkowie, czy też Gandalf to zawsze spoko mieć w swojej kolekcji. Elementy zapasowe, jest dużo ognia, jest ramię oraz noga od szkieleta, aż dwa pierścienie i trochę jakby zbyt dużo zostało mi tych szarych serków, ale może wtedy tak to pakowali, bo przecież budowałem bardzo uważnie. No nie wiem, mogę sobie gdzieniegdzie to jeszcze doczepić. Aha, no ustawmy obok zaraz zasadzkę i wtedy ten mur jest znacznie, znacznie dłuższy. Jeżeli miałbym szukać jakichś minusów w tym secie, to gdzieniegdzie jest pustawo, ale wiecie, to w końcu ponure, opuszczone ruiny, a także wydaje mi się, że jakby to lepiej tutaj rozegrano pod kątem placyku, no to i ja jeszcze lepszą ocenę mógłbym wystawić. Poza tym ten nekromanta na opakowaniu wyglądał, jakby nieco się świecił, a to jest wszystko ściema. No dobra, przechodząc do konkretów, wystawiam mocne 8+ na 10. Na więcej ten zestaw raczej nie zasłużył. Co wy o tym sądzicie? Również napiszcie w komentarzach, a ja tymczasem się odmeldowuję z takim poczuciem, że ten archiwalny czwartek był naprawdę super. Hejo!